W poprzednim odcinku.
Magia znika na terenie całej Equestrii.
Kiedyś uczyliśmy się na lekcji o istocie, która zjada magię.
Należałoby zbadać tę opcję.
Zrobimy to.
Ale to Starlight Glimmer miała zastąpić dyrektorkę.
Equestria jest zagrożona i kucyki muszą się zjednoczyć.
Wzywam znaczkową ligę. Moi przyjaciele mają kłopoty.
Wygląda na to, że plan mojej małej protegowanej jednak wypali.
Przyszłej cesarzowej przyjaźni!
Mój mały kucyk, mój mały kucyk. Mój mały kucyk. Z nim co dnia przyjaźni czuję smak. Mój mały kucyk. Kiedy ujrzę go, to pędzę jak wiatr.
Czułe serce,
Magii czar, naszej przyjaźni
wielki dar. Mamy razem W krainie marzeń razem dzień i noc.
przygód moc. Blask magii niech otuli dziś nas.
My Little Pony. Przyjaźń to magia. Szkoła w opałach. Część druga.
To Cozy Glow za tym wszystkim stoi?
<laughs> Nigdy nie byłem jakimś fanem kucyków, ale sposób, w jaki ograbiła wasz świat z magii i wysłała tu waszą szóstkę, jest godny podziwu! <laughs>
Jest nas siedmioro.
Nie trzeba było wyjeżdżać. Na szczęście w szkole została Starlight. Jeśli ktoś może powstrzymać Cozy Glow, to ona.
Cozy Glow przechytrzyła waszą szóstkę. Myślę, że Starlight nie ma z nią szans. <laughs>
Musimy się stąd wyrwać. Uczniowie sami sobie nie poradzą z Cozy Glow.
Jedyny sposób, żeby stąd uciec, to wyważenie tej bramy! Nie udało się.
Nie wszystko da się rozwiązać siłą. Potrzebujemy magii, żeby uciec.
Może jednak uda się wyjść bez magii. Jakaś sekretna dźwignia, sekretny przycisk, czy sekretny kucyk, który miał swój sekret i postanowił: wrzucę ten sekret do tartaru i zamknę, bo mam do niego klucz.
Myślę, że nie. Są tu uwięzieni najgorsi złoczyńcy i potwory wszechczasów. A teraz, gdy nie mamy magii, my także. Chyba że... Te stworzenia tracą swoje magiczne moce, ale wciąż działa magia, która czyni z nich to, kim są. Możemy ją od nich pożyczyć.
Przepraszam, kanclerzu Neisej?
Możesz się do mnie zwracać, dyrektorze Neisej. Zamierzam tu zabawić przez dłuższy czas.
Jejuś, to bardzo dobrze, że ktoś rozsądny rządzi tą szkołą przy tych problemach z magią i w ogóle. Jesteśmy doprawdy ogromnie wdzięczni, że zrobił pan porządek z... nie kucykami. Ale czy TEE pana nie potrzebuje?
Dla TEE ważne jest to, aby ktoś ochronił szkołę przed zagrożeniami spoza granic Equestrii, zamiast uganiać się ciągle za nowymi przygodami.
Twilight nie wyjechała dla zabawy i zostawiła mnie na zastępstwie. Jestem jej asystentką.
To kolejny z długiej listy błędów, jakie popełniła księżniczka przyjaźni. Od tej pory ta szkoła będzie prowadzona zgodnie z wytycznymi Towarzystwa Edukacji. Tak jak powinno być.
Dla szkoły tak będzie najlepiej. Dyrektorze Neysej.
Cozy Glow zrobiła coś takiego? Jak? Po co?
Nie wiadomo, ale trzeba się pośpieszyć. Uwolnijmy Starlight, zanim Cozy się tu pojawi.
Czekajcie!
Sweetie Belle! To pewnie jest to, co wyciąga całą magię z Equestrii.
Jeżeli tak jest, to wyprawa naszych do Tartaru nie miała sensu. A skoro cała ekwestriańska magia zgromadzona jest tam, to nie wiem, jak oni wrócą.
Poszukajmy pomocy. Starlight jest tu uwięziona i nie mamy jak skontaktować się z Celestią ani z kimkolwiek.
Jesteśmy zdani na siebie.
Ciągle nic, he?
Przynajmniej próbujmy stąd wyjść.
Po co? Jeśli Sandbar się od nas odwrócił, to wszystkie pozostałe kucyki też.
Sandbar się nie odwrócić! Sandbar to nasz przyjaciel!
A czyżbyś nie słyszała, jak powiedział, że nie chce mieć z nami nic wspólnego?
Może powiedział tak tylko dlatego, żeby być na wolności i znaleźć sposób, by pomóc reszcie?
No nie wiem. To jest zbyt sprytne, żeby kucyk mógł na to wpaść.
I ona wiedzieć, że Sandbar być przyjacielem! Tak jak my.
Ale nie Cozy Glow. Ten kucyk nie jest taki, jakiego udaje. To ona wyciąga całą magię z Equestrii.
Co?
Wyjaśnimy po drodze, ale teraz pędźmy do kanclerza Neyseya.
E?
Wiemy, że nie lubi nie kucyków, ale jak zrozumie, co się dzieje, pomoże.
Z pewnością wszyscy się martwicie tym magicznym kryzysem. Ale pragnę was zapewnić, że ta placówka jest bezpieczna, mimo nieobecności dyrektorki. Jako wasz nowy dyrektor pragnę poinformować, że władza księżniczki Twilight się skończyła! Od dzisiaj szkoła będzie działać zgodnie z doktryną TEE, tak jak miało być od początku.
Dzięki za to przemówienie, kanclerzu Neysej. Wiemy, że jest pan kucykiem, który na serio wierzy w to, co mówi. I kiedy mówi pan, że szkoła ma się stosować do zasad TEE, to wiemy, że żartów nie ma.
I gdy mówi pan, że nie będzie więcej lekcji z księżniczką przyjaźni w jej szkole przyjaźni, to znaczy, że nie będzie.
My chcemy Twilight!
To niedokładnie...
Ale Twilight postanowiła prowadzić szkołę, pomijając wytyczne towarzystwa. I choć pan próbował jej w tym przeszkodzić, księżniczki Celestia i Luna zaufały jej i ją wsparły.
No cóż, nie powiedziałbym...
Więc skoro pan zawsze realizuje to, co mówi, moje pytanie jest skierowane do uczniów. Czy zgodzicie się, żeby kucyk, który już raz próbował zniszczyć szkołę Twilight, znów miał okazję, żeby to zrobić? Czyli wszystko musi zostać tak, jak chce tego Twilight, włącznie z tym, że ja ją zastępuję.
Okej, może nam być potrzebny nowy plan.
Och, o, nie za ciasno, żeby nie skrzywdzić kanclerza. Twilight będzie wiedziała, co z nim zrobić, kiedy wróci. A teraz wracajcie do klas. Kanclerz nie będzie nam więcej przeszkadzał w nauce przyjaźni.
Och, dlaczego ty to robisz? Sama mówiłaś, że chcesz, żeby ktoś zarządzał tą szkołą.
Och, to prawda, ale to nie pana miałam na myśli. Nie chcę, żeby TEE prowadziło szkołę, skoro sama mogę się tym zająć. Ale to dopiero początek. Widzi pan, jedno, czego się tu nauczyłam, to to, że przyjaźń jest najpotężniejszą rzeczą na świecie. A gdy będę dyrektorką szkoły przyjaźni, zgromadzę większą liczbę przyjaciół niż inni. Dzięki czemu będę najpotężniejszym kucykiem w całej Equestrii! <laughs>
Hej, Cozy Glow, z czego się śmiejesz? Cieszysz się, że prowadzisz szkołę?
O, ja tylko chcę wesprzeć Twilight.
To i tak poważne zadanie. Czy możemy ci jakoś pomóc? Możemy biegać z tobą cały dzień, jeśli chcesz.
W sumie jest coś, w czym możecie mi pomóc.
Super!
A, cudownie. Przyszliście, żeby ze mnie szydzić.
Przeciwnie! Zaraz zdejmiemy ten łańcuch i pana uwolnimy!
Ale dlaczego?
Teraz, kiedy wredny kucyk poznać jeszcze bardziej wrednego, to może wredny kucyk przestać być taki wredny.
No i chcemy powstrzymać Cozy, zanim wyciągnie całą magię z Equestrii.
Czyli to jest jej sprawka? Muszę pogadać z Celestią i Luną.
Jak? Bez magii podróż do nich potrwa bardzo długo.
To prawda, że jednorożce straciły swoją zdolność do czarowania, lecz najwięcej ekwestriańskiej magii mieści się w naszych artefaktach. Medalion TEE pozwala mi podróżować po całej Equestrii. Magia działała, kiedy was zamknąłem, więc może nadal starczy jej, żeby mnie przenieść do księżniczek.
Oby mu się udało.
Mam nadzieję, że po powrocie nas nie zamknie.
O ile tu wróci.
Zobaczycie, wszystko będzie dobrze! Twilight i reszta pewnie już są w drodze do szkoły.
Jesteś pewna, że Cerber ma w sobie magię? Świnka Clarissa posiada dwa ogony i choć naprawdę ładnie śpiewa, to myślę, że nie jest magiczna.
Łapmy się każdego sposobu, byle się stąd wydostać.
Przesadzacie! W Tartarze nie jest tak źle! Mogę tu pobyć przez jakiś czas! No może nie za długo.
Myślę, że nie macie wyboru. Jeśli moja protegowana stosowała się do wskazówek, to do zachodu słońca każda odrobina ekwestriańskiej magii rozpłynie się w eterze na zawsze!
Czy zastanawiałeś się, co oznacza utrata magii?
To znaczy, że wasza szóstka będzie tu zamknięta, jak ja.
Siódemka!
No właśnie. Pozostaniesz uwięziony na zawsze. Z nami.
Nie, tego nie wziąłem pod uwagę.
No to co robimy, Twilight?
Dash i Applejack już prawie zmęczyły Cerbera. Jak dołączy się Rarity, to myślę, że uda się go utrzymać w bezruchu i wypróbować mój sposób.
Spróbuję wciągnąć inne potwory do pomocy, ale wiesz, nigdy im nie powiem, że są potworami.
No a Tirek? Jemu też pewnie zostało trochę magii.
Zostaw go mnie!
Leżeć!
Dobra, moi mili, czas pokazać Equestrii, że żadne z was potwory, tylko cudowne, mistyczne stworzenia.
Choć nie masz dziś urodzin, to dostaniesz torcik tak czy siak. Będziemy tańczyć, śpiewać, aż nam będzie w płucach tlenu brak! I jeszcze herbatki, księżniczko budyniowa! O, oczywiście, dlaczego nie? <laughs> Ja tak mogę przez całą wieczność.
Dobra, pomogę wam wyjść, tylko już skończ!
Tirek się zgodził!
To takie super, że Źrebak w naszym wieku kieruje szkołą. Powinnyśmy to uczcić lodami. To doskonały pomysł, Apple Bloom. Ale szczerze mówiąc, najbardziej potrzebna mi pomoc w sprzątaniu.
Nie ma sprawy. Oprowadź nas po szkole i pokaż nam miejsca, które mamy posprzątać.
Właściwie możecie zacząć tutaj.
Ale tu jest całkiem czysto.
Myślałyście, że mnie nabierzecie? Ja wyczuję podstęp na kilometr.
O, dlaczego kucyk nas tu przyprowadzić?
Wiecie, że sami sobie z Cozy nie poradzimy. A czekanie na pomoc nic nie da. Ale jest tu jeszcze ktoś, kogo trzeba uwolnić.
Uuu, pewnie Starlight! Czy to Starlight?
Kucyku pedagogu! Duży kłopot, my potrzebować pomocy!
Ona nie może z nami rozmawiać. Musimy jakoś ją stamtąd wyciągnąć.
Ej! To było w 12. rozdziale faktów i artefaktów z podręcznika Twilight. No co, zakuwałem. Egzaminy już niedługo.
Racja, ja też o tym czytałam. Cozy połączyła artefakty, wtedy działają jak magnes i przyciągają całą magię z Equestrii do tej kuli.
Zatem łatwo można to zburzyć, wyjmując jeden z przedmiotów, prawda?
Tak, ale to może spowodować gwałtowny wybuch magii i zniszczyć całą szkołę.
Zniszczyć szkołę przyjaźni? Ojejuś, kanclerz Neisej mylił się co do wielu rzeczy, ale jeśli chodzi o was, to chyba miał rację.
Dobra, czy wszyscy są gotowi?
Siad! Dobrze, nie wiem, ile go utrzymam.
Cała wieczność!
Tak, zaklinam was, błagam, zaczynajmy już!
Twoja kolej, ty niedobry centaurze, ty!
O to chodzi! Chyba się udało! Idźcie! Nie wiem, jak długo utrzymam tę bramę!
Dobry psiak!
Pa, przyjaciele, mam nadzieję, że niedługo odzyskacie formę i znów będziecie potężni i wspaniali.
Dzięki za pomoc, wasza czerwoność! Jej! Twilight, genialnie!
Nic bym nie wskurała bez waszej pomocy.
To jeszcze nie koniec!
Nie! Tirek powiedział, że magia Equestrii przepadnie o zachodzie słońca. Bez magii nie mamy szans wrócić do szkoły na czas.
Ale co to znaczy?
Że nam się nie udało.
Po tym wszystkim, co Twilight dla was zrobiła, dlaczego chcieliście zniszczyć jej szkołę?
Nie my! To ty za pomocą artefaktów ściągałaś magię z Equestrii.
Ja? Właśnie widzieliśmy, jak trzymałeś je w swoich szponach.
O, wszystko jasne! Te stworzenia chcą, żeby magia zniknęła z Equestrii, bo to jedyna rzecz, jaką mają kucyki, a one nie!
Nieprawda! Ja i Silverstream używamy magii do transformacji.
A przyjaźń przyjaciół Jony to czysta magia! Twilight mówić!
A wy jej się tak odwdzięczacie, że wysyłacie ją do Tartaru, żeby w tym czasie zniszczyć to, co tu zbudowała? O, oni nawet uwięzili Starlight w tym czymś! Musimy bronić naszej szkoły!
Nie słuchajcie jej!
Oni poświęcili siebie, żeby ratować przyjaciół. Profesor Dash uczyła nas, że na tym polega lojalność. Nie powinniśmy ich ratować?
Sami są sobie winni. Nic nie możemy zrobić.
To, co mówisz, nie jest szczodre ani dobre.
Tak, tak. Klejnoty harmonii rzeczywiście są ważne, ale nie sprawdzają się w każdej sytuacji. A ponieważ magia opuszcza Equestrię, nie wiemy, czy drzewo harmonii będzie tak pomocne jak kiedyś. Co się dzieje?
Oni świecą jak klejnoty. Drzewo harmonii uratowało ich.
Jak widać, nasza przyjaźń jest jednak magiczna.
Szybko, łapmy artefakty!
Ale mówiłaś, że to może zniszczyć szkołę!
Jak nie zaryzykujemy, to cała magia przepadnie!
Radzę wam stąd zmykać.
Stać! Dokąd biegniecie?
Uhu, nasza pedagog!
Ja też się cieszę, że cię widzę.
Magia wróciła!
Wszystko zepsuliście! Twilight i jej śmieszna ekipa właśnie wracają z Tartaru! To znaczy, jej, jak dobrze, że jesteście!
Przestań się wreszcie zgrywać, Cozy Glow! Twój kumpel, Tirek, dokładnie nam opowiedział, jak w listach uczył cię ściągania magii. Nadal nie wiem, dlaczego to zrobiłaś.
Dlaczego? Ponieważ przyjaźń to jest moc! Ty jesteś księżniczką przyjaźni, ale ja jako dyrektorka szkoły mogę zebrać więcej przyjaciół od ciebie!
Ty nic nie rozumiesz, Cozy. Przyjaźń ma wielką moc, ale to nie dla niej się przyjaźnimy. Przykro mi, że cię tego nie nauczyłam.
Ale nauczyłaś nas!
Jedno zepsute jabłko to jeszcze nie jest porażka, prawda?
Nie udałoby nam się jej powstrzymać, gdybyś ty nie nauczyła nas przyjaźni.
Uczciwość? Lojalność? Jakaś szczodrość? Bla, bla, bla. I bez tego mogę zdobyć więcej przyjaciół. A jeśli tu mi się nie uda, to znajdę inne miejsce.
Tak? Chyba się mylisz.
A, cieszę się, że to ty znów kierujesz szkołą przyjaźni, księżniczko. Stało się dla mnie jasne, że nikt nie nadaje się do tego lepiej od ciebie.
Co się dzieje?
Hej, księżniczko Twilight! Robimy próbę przed rozdaniem dyplomów!
Rozdanie dyplomów?
Uratowaliśmy Equestrię, więc chyba kończymy szkołę.
<laughs> To wspaniałe, co zrobiliście, ale nie wystarczy semestr, żeby nauczyć się wszystkiego, co warto wiedzieć o przyjaźni.
Mówiłem.
Wasza dyrektorka ma rację. Myślałem, że przyjaźń jest czymś, co może łączyć wyłącznie kucyki. Ale pokazaliście mi, jak bardzo się myliłem. Prawdziwe zrozumienie przyjaźni może czasem zająć całe życie.
Gdyby to było takie proste, nie potrzebowalibyśmy szkoły.
Pilnowałyśmy jej, jak długo się dało!
Ale zamknęła nas w schowku!
Co się dzieje? Jakaś katastrofa? Gdzie jest Cozy Glow?
Cała ta historia dobrze się skończyła.
A co do Cozy Glow, to zapewniam was, że tam, gdzie teraz będzie, już nikomu nie sprawi kłopotów.
No pewnie, że jest teraz strasznie nudno. Ty przynajmniej nie jesteś w klatce.
Cześć, sąsiedzie! Zaprzyjaźnimy się.
Wersja polska SDI Media Polska. Reżyseria Joanna Węgrzynowska-Cybińska. Dialogi Ewa Mart. Kierownictwo muzyczne Juliusz Kamil. Teksty piosenek Tomasz Robaczewski. W wersji polskiej udział wzięli Dominika Kluźniak, Julia Kołakowska-Bytner, Magdalena Krylik, Monika Kwiatkowska, Agnieszka Mrozińska, Monika Pikuł.